No i co? No i dupa, moi państwo. Niestety. Dzisiaj rano pan Ramirez weloniasty postanowił znów wrócić do swoich bandyckich nawyków. No i samiczka tutaj widoczna, piękna mieszanka z Electric Blue zwyczajnej, zaczęła dostawać takie wciry, że po prostu, no, no po prostu to samo, co było wcześniej. No, Mogłam się tego spodziewać. No. Czyli jednym słowem projekt Ramirezownia udany nie do końca, no bo jeśli chodzi o te maluchy, co tutaj są, to jeszcze tam jakoś w miarę zgodnie pływają. Czasami młode samczyki się tam pobiją o jakiś kawałek terytorium. Czasami właśnie o, dorosła samica któregoś tam pogoni. No a jest to niegroźne, natomiast to, co ten pan wyprawiał dziś z rana, no to wyglądało bardzo źle. Po prostu bez litości swoją panią gonił, dziobał, skubał, szarpał, zaganiał w kąt. A nawet doszło do takiej sytuacji, że ten oto maluch, ten oto maluch zaczął ją prześladować, a ona przed nią uciekała. Ja już nie wiem, czy coś jest nie tak z tą konkretną rybą, czy z nim, czy w ogóle tutaj w tym systemie. No w każdym razie jeden wniosek mi się z tego wszystkiego nasuwa. Ramirezy to są po prostu cholernie trudne ryby, nawet nie jeśli chodzi o warunki, bo tam jakieś tam niedostatki chwilowe przetrzymają. No oczywiście trzeba pilnować, żeby nie było za dużo azotynów, azotanów, azotynów to w ogóle nie może być. Żeby nie było za dużo azotanów, żeby woda nie była zanieczyszczona i tak dalej. Ale pod względem społecznym, jakichś takich zachowań między sobą wewnątrzgatunkowych, to są po prostu cholernie trudne ryby, no niestety. Także no w tej chwili projekt Ramirezowni, no muszę się przyznać, że nie udał się. Wiele osób mi radziło w ten, w ten sposób właśnie zrobić, żeby rozłożyć agresję. No niestety, agresja nie tyle się rozłożyła, choć na początku to przez pierwszych kilka dni tak było rzeczywiście. Ale teraz po prostu agresja się spotęgowała, bo samiec ten weloniasty tutaj, o, bandyta, no dzisiaj rano ścigał dosłownie wszystko i prześladował i niszczył wszystko na swojej drodze, jak jakaś maszyna do zabijania, jakiś kurde terminator. Także nie wiem, co robić dalej. Jedyne, co mi się nasuwa w tej chwili, to po prostu zmajstrować mu taką przegródkę. Taką, jak to się robi, powiedzmy, w amerykańskich akwariach dla bojowników. <clears throat> Przepraszam. I będzie sobie tak żył przez płot z innymi. No. No bo samiczka nie widzę, żeby była jakaś wybitnie agresywna. Owszem, tam pogoni dzieciarnię, pokaże jednemu z drugim, gdzie ich miejsce. Na pewno nie w jej łupince kokosa, którą sobie wybrała za domek już dawno temu i tam zawsze śpi, tam zawsze się chroni. No tam widać, że w tej chwili jej tam włażą. Ale może dlatego, że ona jest trochę zaaferowana moją tutaj obecnością. Ta rybka się bardzo ze mną zżyła i zauważyłam, że jak tylko podejdę do akwarium, to od razu podpływa, reaguje na moją rękę, na mój, w ogóle na moją facjatę, na mój widok. No, pewnie kojarzy mnie z jedzeniem, a że jest bardzo żarłoczna jak to ramireza, to od razu by chciała jeść. No dobrze, ale dość gadania. No cóż, <laughs> mam piękne akwarium dwustulitrowe, cudnie obsadzone, bo mnie się to osobiście podoba, wielu osobom też. No na pewno nie każdemu, ale, ale ja to lubię. Według mnie to jest ładne. No tylko że projekt pogodzenia w jakiś sposób tych dwojga, no niestety spalił na panewce, nie udał się. Nie wiem, jeżeli macie jakieś porady w tym zakresie, jakieś jeszcze inne rozwiązania, chociaż już naprawdę nie mam pojęcia, co by tu mogło pomóc, no to piszcie w komentarzach, mówcie. A właśnie, jeszcze jedna rzecz mi się tu wyklarowała. No niestety wszystko wskazuje na to, że moje rybki mają przywry i że będzie konieczne leczenie M L P. Także przymierzam się do zrobienia armatki torfowej. Już mam kupioną butelkę napoju niewyskokowego, ale gazowanego. Jak wypiję, to te dwa litry mi posłużą właśnie do napchania torfu. Z tego, co poczytałam na forach, to nawet można nie używać R O. Nawet można nie używać R O, zamiast tego właśnie robić torfowy przesącz i potem zmieszać z kranówką. Bardzo ładnie podobno zbija twardości i P H nawet za bardzo, także trzeba to wszystko kontrolować testami kropelkowymi i później też w akwarium. Ale mówię, <clears throat> na razie to jest przyszłość, na razie to ja muszę po prostu zrobić zwyczajną podmiankę w obydwu akwariach. No niestety, chwilowo tutaj cały miszmasz się pojawił, no dlatego, że moje sześćdziesiąt trzy litry jeszcze nie są po prostu zrobione. No nie miałam wczoraj w ogóle siły ani czasu, żeby to ruszyć, także jest zupa warzywna, ale spoko, dzisiaj myślę, że już się za to zabiorę. No nic. Ramireza najchętniej bym zabrała z powrotem do dwusetki, bo to jest i tak dosyć ciasno, jest tutaj czternaście neonków. Jedna mi się neonka wypisała, ale po prostu była na coś chora i sama z siebie padła. I otosek jeszcze, ostatni, który mi się ostał. No i jeszcze do tego Ramirez trochę tu za ciasno, nie? No ale nie dam go tutaj, żeby prześladował całą obsadę, bo on po prostu zachowywał się jak wariat, jak maniak nawiedzony. Gonił po tym akwarium wszystko, co się ruszało. <clears throat> Także no, niestety nie było innego wyjścia. No dobra, kończąc tę przydługą gadkę, pozdrawiam Was wszystkich, wszystkich subskrybentów i tych, którzy patrzą cichaczem. Może zasubskrybujecie. W każdym razie wszelkie komentarze są mile widziane. No i do następnego filmiku. Pewnie następny filmik to już będzie jakaś kompilacja y, stworzenia właśnie neonarium w sześćdziesiątce trójce. Bo to tak bym chciała właśnie już poskładać, zrobić coś większego, coś takiego obrazującego cały proces powstawania tegoż, tegoż neonarium. To na razie, do usłyszenia.